Rozmawiamy o retailu, a to jest bardzo szeroka kategoria, kategoria, której używają wszyscy, czy starsi, młodsi, czy z dużych miast, czy z miasteczek. W związku z tym pierwsze pytanie, jeżeli mówimy o trendach, o to, jak sama demografia wpływa na retail.
Na handel wpływają w tej chwili dwie ogromne siły związane z demografią. Jedna z nich to oczywiście starzenie się społeczeństwa. Mamy ogromną rzeszę ludzi, którzy skończyli pięćdziesiąt, pięćdziesiąt pięć, sześćdziesiąt lat. To są miliony osób w Polsce. Handel nie do końca dostrzega tę grupę i nie do końca potrafi odpowiedzieć na jej potrzeby, a ta grupa będzie rosnąć, bo polskie społeczeństwo się starzeje. Z drugiej strony mamy młodych ludzi, którzy są zupełnie inni, zupełnie inaczej konsumują media, zupełnie inaczej robią zakupy. W szczególności coraz mniej oglądają telewizję, coraz, w coraz większym stopniu spędzają czas w mediach społecznościowych. Grają również w gry elektroniczne, w gry wideo i spędzają tam bardzo, bardzo dużo czasu. Gra, granie w gry wideo staje się nową telewizją dla grupy młodych dorosłych.
Jak pani myśli, co jest większym wyzwaniem? Czy zagospodarowanie tej grupy pięćdziesiąt pięć plus, czy dostosowanie się do wymogów pokolenia Z czy pokolenia Y?
Obie te kwestie są trudne, a przede wszystkim dlatego, że trzeba to robić jednocześnie. Pamiętajmy, że senior seniorowi nierówny. Mamy do czynienia z rzeszą ludzi, którzy sami już nie są w stanie robić zakupów i tutaj handel ich zdecydowanie zawodzi. Nie znalazł dobrego rozwiązania, ale też mamy grupę młodszych seniorów, którzy Mamy grupę młodszych seniorów, którzy wręcz można powiedzieć są cyfrowymi seniorami. Korzystają z zakupów internetowych, mają konta elektroniczne, również grają w gry, tylko że w inne. To częściej są gry karciane czy logiczne. Młodzi rzeczywiście spędzają czas na grach wideo i to jest zupełnie nowe zjawisko. To jest, to jest świat ludzi, którzy mają coraz mniej do czynienia z tradycyjnymi mediami, którzy żyją jednocześnie w świecie rzeczywistym i cyfrowym. To już nie jest, jeśli chodzi o handel, to już nie jest kwestia omnichannel, żeby być i w internecie, i mieć sklep, sklep stacjonarny. To jest już kwestia zanurzenia w cyfrowy świat, zanurzenia, które musi zaoferować sieć handlowa czy sklep internetowy.
Czyli tutaj mówimy nie tylko o samej komunikacji marketingowej, o reklamie, o mediach, które powinny być używane do promocji marek retailowych, ale także o całym experience'ie cyfrowym, jaki powinny te marki dostarczyć młodym ludziom.
To jest całkowicie nowa historia. To już nie są media w takim tradycyjnym rozumieniu tego słowa, no choćby dlatego, że nie mamy wskaźników mediowych, przynajmniej jeszcze się branża ich nie dorobiła. To są, to, to jest grupa, która nie ma nic przeciwko reklamom, wie, że reklamy są częścią naszego świata, wie, że są potrzebne i z nich korzysta, natomiast oczekuje, żeby reklama była tam, gdzie oni przebywają, czyli może być to na przykład natywna reklama w grze, ale musi być osadzona w kontekście tej gry, więc nie może być to tak, że coś się w grze dzieje i, na, i ni stąd, ni zowąd przerwa na reklamę i wjeżdża zupełnie coś nie a propos. To, to jest zupełnie nowe podejście do komunikacji.
Patrząc na to, jak się zmienia krajobraz handlu detalicznego w Polsce, widzimy, że rozwija się format convenience, no i rozwija się cały czas format dyskontowy. Hipermarkety są w odwrocie. Co to nam mówi w ogóle o trendach na rynku, o preferencjach konsumentów?
Polski konsument stał się nieprawdopodobnie wy- wymagający i to jest <laughs> najważniejsza rzecz, którą trzeba o nim powiedzieć. Mamy rozdrobniony cały czas handel, mamy bardzo wielu operatorów, którzy, no co tu dużo mówić, biją się o tego samego konsumenta i podsuwają mu coraz ciekawsze propozycje. W tym roku mieliśmy do czynienia wręcz ze zjawiskiem, które zostało w mediach obwołane wojną cenową. Skutek jest taki, że konsumenci oczekują dobrych cen, wysokiej jakości produktów, świetnej obsługi, dobrego doświadczenia w sklepie, dobrze urządzonych sklepów, wysokiej jakości świeżych towarów i tę listę można by jeszcze ciągnąć. I to dostają, bo jeśli nie dostają, no to niestety głosują za pomocą nóg własnych, czyli idą do innego sklepu. A mają wybór, bo z badań wynika, że przeciętny polski konsument robi zakupy w co najmniej pięciu czy sześciu różnych sieciach, nie licząc sklepów osiedlowych.
Czyli nie jest lojalny wobec marek retailowych?
I tak, i nie. W stosunku do niektórych marek jest lojalny, w stosunku do niektórych marek zagląda tam tylko wtedy, kiedy akurat tak wyjdzie, bo po drodze, bo coś trzeba kupić, bądź znajdzie bardzo dobrą ofertę.
Jakby pani to napięcie między ceną a wygodą zdefiniowała, co jest ważniejsze, czy, czy cena, czy raczej wygoda dla konsumenta?
W, w odniesieniu do większości zakupów jednak cena. Konsumenci poszukują najlepszej ceny, a ściślej najlepszego stosunku ceny do jakości, no ale nie za wszelką cenę. Nomen omen. To jest kwestia kosztu związanego z dojazdem, stąd odwrót hipermarketów, bo jak wkalkulujemy czas poświęcony na, na dojazd i koszt benzyny, to się może okazać, że to się już nie opłaca. To jest też kwestia pilności potrzeby. No i mamy taki format jak Żabka, gdzie no wiemy wszyscy, ceny do najniższych nie należą, ale trudno znaleźć osobę, która w Żabce przynajmniej od czasu do czasu nie kupuje. Z taką w miarę regularną częstością robi to ze czterdzieści procent polskiego społeczeństwa, więc się okazuje, że mając format super wygodny, super dostępny i Żabkę w zasięgu wzroku na każdym <laughs> większym osiedlu, no to się okazuje, że można wygrać właśnie wygodą.
A na czym pani zdaniem w ogóle polega fenomen Żabki? Bo to nie jest tylko kwestia wielkości tej sieci, innowacyjność tego brandu jest na skalę, bym powiedział, światową już w tej chwili.
To jest na skalę światową. Żabka cały czas eksperymentuje. Przeszła no nie tak dawno temu gigantyczny rebranding, stając się, no umówmy się, kiedyś to była sieć pod, pod hasłem piwo i papierosy dla klienteli, z którą nie każdy z nas chciałby mieć na co dzień do czynienia. Dzisiaj jest to nowoczesny, fantastyczny format, zaadresowany też w dużej mierze właśnie do młodych ludzi i rozumiejący tych młodych ludzi. Eksperymentuje z komunikacją, eksperymentuje z elementami zapożyczonymi ze świata gier, eksperymentuje z technologiami i tak naprawdę Żabka to jest sieć handlowa, ale to jest też firma technologiczna, która cały czas dopracowuje analitykę i jest w stanie dostosować asortyment wręcz na poziomie sklepu.
A jaka jest przyszłość przed hipermarketami? Co ten format musiałby zaproponować, żeby odzyskać swój blask?
Wydaje mi się, że przede wszystkim trzeba bardzo dobrze przeanalizować, które sklepy rzeczywiście przynoszą odpowiedni obrót, bo hipermarket ma swoje miejsce w, w krajobrazie handlowym i nie należy go tak od razu wygumkować. Natomiast y, odnoszę wrażenie, że hipermarketów jest w Polsce w tej chwili po prostu zbyt dużo.
Więc przede wszystkim sprawdzić, które z nich mają cały czas potencjał, a to jest oczywiście głównie kwestia lokalizacji i tego, kto mieszka w okolicy. Natomiast no, wiemy, co się stało z hipermarketami Tesco. Wiele z nich zostało zamienione na osiedla mieszkaniowe. I jeśli patrzeć, jeżeli patrzeć na to z punktu widzenia nieruchomości, no to może się okazać, że te działki i przedstawiają, przedstawiają większą wartość, jak, jeżeli będą przeznaczone na inny cel niż, niż właśnie blaszane pudełko. I to się dzieje. Niekoniecznie w blasku fleszy, bo trudno znaleźć na ten temat jakieś komunikaty prasowe, że o wspaniale zamknęliśmy kolejny hipermarket, ale, ale tak, ten proces trwa, liczba hipermarketów się zmniejsza. Jeszcze jeden wariant, no to jest wariant hybrydowy, czyli przemodelowanie hipermarketu w taki sposób, żeby część spożywcza była mniejsza, bo tak wielka po prostu nie jest po polskiemu konsumentowi w tej chwili potrzebna. Natomiast żeby rozbudować część um, poświęconą innym sklepom, usługom, być może rozrywce, to już jest znowu kwestia konkretnej lokalizacji.
Jak pani widzi perspektywy rozwoju e-commerce, jeżeli chodzi o F M C G? Bo w tej chwili wartość sprzedaży F M C G w e-commerce to jest kilka procent chyba. Jak to będzie?
To jest cały czas bardzo mało. Ciężko to policzyć, dlatego że nie wiem, czy Państwo wiecie, ale głównym operatorem e-commerce w świecie F M C G jest Allegro, wcale nie Frisco czy inne sklepy internetowe powiązane w jakiś sposób z handlem tradycyjnym. I bardzo wiele osób kupuje zarówno produkty spożywcze, jak i kosmetyczno-chemiczne w, w e-commerce, ale to są zakupy albo rzeczy bardzo specyficznych, niedostępnych w handlu, albo sporadyczne. No i teraz barierą wzrostu jest oczywiście logistyka. Logistyka świeżych produktów to jest coś, co jest bardzo trudno pokonać i bardzo jest trudno na tym zarobić. Tajemnicą Poliszynela jest to, że na takim faktycznie handlu spożywczym w internecie się nie zarabia, a przynajmniej ciężko osiągnąć zwrot z inwestycji. Frisco jakiś czas temu ogłosiło, że osiągnęło rentowność operacyjną. No ale to jest największy operator w Polsce.
A czy rozwiązania typu quick commerce, to co robi między innymi Żabka, czy to jest jakaś taka droga, która może sprawić, że ten e-commerce będzie szybciej wprowadzany do F M C G?
To jest trudne pytanie, bo quick commerce wydawał się takim złotym strzałem, ale pojawiło się bardzo wielu operatorów, którzy no jedni drugich zaczęli z tego rynku eliminować, co się zresztą udało, bo niektórzy z nich już nie funkcjonują. Wydaje mi się, że to jest usługa niszowa. To najpierw zbudujmy prawdziwy e-commerce, a dopiero potem, a dopiero potem możemy myśleć o szybkich dostawach. Poza tym umówmy się, w, większo- w większości przypadków taka super szybka dostawa nie jest tak naprawdę potrzebna. No jesteśmy w stanie z dnia na dzień zaplanować zakupy, zazwyczaj pod warunkiem, że one rzeczywiście przyjadą.
Chciałbym wrócić jeszcze do tych trendów konsumenckich i tego, jak odpowiadają detaliści. Imersyjność jest jednym z takich trendów. Co to tak naprawdę oznacza?
Imersyjność to jest zanurzenie w świat marki i to się dzieje na kilku poziomach, ale przede wszystkim w świecie cyfrowym, gdzie marki czy sieci tworzą dla konsumenta świat, w którym autentycznie można się zanurzyć, tak jak zanurzamy się w grze. Wiele mechanizmów jest zapożyczonych z gier. I to mieszanie świata rzeczywistego z cyfrowym jest bardzo wyraźnie widoczne. Przykładem może być prezentacja nowej kolekcji poprowadzona przez sieć H and M w Metaverse, gdzie wręcz trudno odróżnić na pierwszy rzut oka, co cyfrowe, a co, co rzeczywiste. To są też bardzo ciekawe aktywacje na Robloxie. Notabene Żabka na Robloxie występuje. To są, to są również no, próby wplecenia gier w komunikację i to się dzieje w aplikacji Żabki.
Chciałbym też zapytać o zagadnienia C S R-owe, także dlatego, że to są takie działania, które są łatwo widoczne dla konsumenta. Jeżeli mówimy o działaniach, które są w sklepie czy przy półce, wiemy z różnych raportów, że właśnie te działania widoczne są najbardziej pożądane i najlepiej oceniane. Jak pani ocenia w ogóle strategie C S R-owe i to, jak komunikują? No bo C S R to jest coś, co powinno wynikać z jakiegoś etycznego imperatywu i powinno się dziać wewnątrz, ale także jest komunikowane na zewnątrz i jest także pewnym narzędziem marketingowym.
No dodajmy do tego imperatyw legislacyjny. To są działania, do których w, jakiejś, w jakimś stopniu jesteśmy zmuszeni, ale dobrze, to, to jest dodatkowy impuls. Ja widzę po tych pierwszych kilku latach, kiedy C S R rzeczywiście stał się ważnym tematem i cały zrównoważony rozwój, widzę, że bardzo wiele sieci handlowych zaangażowało się i to jest rzeczywiście ogromne zaangażowanie z sercem, z bardzo ciekawymi pomysłami. Natomiast żeby to było widoczne dla konsumenta, to musi to być w jakiś sposób powiązane z działalnością. No więc jeżeli sadzimy lasy tropikalne, to świetnie, ale to musi znaleźć przełożenie w komunikacji do klienta, bo on sam tej informacji nie znajdzie i nie będzie o tym wiedział i, i będzie mu się wydawało, że, że wszyscy to są tacy sami i tylko ten olej palmowy pozyskują, wycinając, plan, wycinając lasy tropikalne pod plantacje, żeby się posłużyć przykładem. Więc musi to znaleźć rzeczywiście odzwierciedlenie w komunikacji i musi być wiązane, powiązane z konkretną siecią, bo jeżeli wszyscy robią to samo, nie wiem, stawiają domki dla owadów, to jaki tu jest wyróżnik? To znowu, to nie jest źle, ale żeby to zapadło w pamięć, to musi być <laughs> coś takiego jak krzywe buraki w Lidlu.
Czyli coś zapamiętywalnego, specyficznego dla danej marki, danej sieci.
Tak, i powiązane z bardzo konkretnym komunikatem. Nie marnujemy żywności, a tu jest przykład, jak nie marnujemy.
Chciałbym jeszcze zapytać o marki własne. To jest temat, który jest z nami od wielu lat, ale sytuacja inflacyjna, ekonomiczna sprzyjała w ostatnich latach rozwojowi tych marek. Czy Pani zdaniem to jest właśnie efekt tej sytuacji inflacyjnej siły nabywczej, czy też marki własne mają być, mogą być szansą na wyróżnienie się wśród innych marek detalicznych?
Ja uważam, że marka własna to jest jeden z najważniejszych, to jest jedna z najważniejszych rzeczy, którą sieć może zaoferować konsumentowi. Marki producenckie wszędzie są takie same albo prawie takie same, różni się tylko zestaw. Marka własna jest marką własną. To jest droga do komunikacji z klientem. Mało tego, klienci zaczęli postrzegać marki własne nie tylko jako najtańszy produkt czy tańszą alternatywę, ale patrzą na markę własną jako coś, co sieć sama wybrała na własną odpowiedzialność i proponuje konsumentowi. Jeśli to robi znana, lubiana sieć, nazwę pominę, to w naturalny sposób taka marka cieszy się zaufaniem, a konsument już wiemy, że jest wymagający i oczywiście to sprawdzi, czy, czy tak jest.
Ale to też pokazuje, że marki sieci handlowych są bliższe często konsumentom niż marki innych marketerów, prawda?
Marki własne się wyemancypowały, tak to trzeba ująć. Marki własne to nie są już ubogie kopciuszki spychane na naj, najniższą półkę w, w supermarkecie. To są pełnoprawne marki, mają swoje kampanie telewizyjne, mają swoje strategie i nawet mają swoje badania trackingowe.
Czyli marki własne zostaną z nami na, na dłużej, niezależnie od tego, jaka będzie sytuacja makroekonomiczna.
Myślę, że tak. Ten wzrost y, znaczenia marek własnych trochę w tym roku przyhamował, ale sytuacja jest daleka od stabilnej. Konsumenci cały czas są pod presją. Myślę, że jak raz pokochali marki własne, to rzeczywiście będą do nich dalej przywiązani.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję Państwu.